Skocznia to, kto pamięta, jak ona jest K, sto dwadzieścia. To to jest ten punkt K konstrukcyjny, czyli K. Kozu nie widać, bo są takie linie czerwone. Jakby wam to określić? Od dołu,
Ja widzę kawałek.
od dołu, to nie jest, ona jest troszeczkę tu. Tak, to jest ta może druga belka, widzicie?
Taka czerwone coś tam roślinami?
Nie, to jest, to nie, ta czerwona to jest punkt, widzicie ta czerwona co widzi? To jest punkt sędziowski, sędziowski, a nad nią jedna wyżej to jest y, konstrukcyjny, sto dwadzieścia metrów. Konstrukcyjny. A następna, to trzecia belka, to jest, y, tam jest taka belka, ale to jest ale ta na tej jest y, są sędziowie. Tak?
Tak.
Co to znaczy sędziowski? Jak doskoczą do tej, do tego miejsca, to zbiera się komisja sędziowska.
To to jest sensowne.
Tylko i co, czy nie obniżyć, nie? Obniżyć rozbieg. A rozbieg tam nie dlaczego? Żeby nie przeskoczyli, żeby nie skoczyli na to jak na paszu, to jak
Mówiłam o tym, ja skok na góry.
to zazwyczaj obniżają, czasem dwa, trzy razy a pierwsza kawałek. Jak już później się zbliża ta dziesiątka, ci najlepsi, i oni już doskakują do tego punktu sędziowskiego, a to jest sto trzydzieści cztery metry. Ten punkt sędziowski, nie? To już jest, a cała skocznia ma sto czterdzieści pięć, to jest ta ostatnia cyferka, widzicie? Ona jest teraz za śniegiem.
To sobie jeszcze.
Widać? sto czterdzieści pięć. Bierzcie mi na słowo, ale możecie sprawdzić jak będziecie. sto czterdzieści pięć. To jest niewiele, ale bo teraz na przykład ten Małysz.
<laughs>